Trzy odżywki z Anwena. Przykładacie sobie to do twarzy. Hej, jest godzina 10, ja już jestem po śniadaniu, treningu, medytacji. Dzisiaj nie mam żadnych planów. Jestem w trakcie nagrywania tygodnia śniadań i dzisiaj zjadłam przepyszne pancake'i. Wymyślałam przepis tak spontanicznie, dlatego jeżeli jeszcze ich nie próbowaliście, to zapraszam do filmiku, gdzie zobaczycie przepis na nie. No, wow! <laughs> Umyłam dzisiaj włosy, zrobiłam delikatny makijaż, tak, żeby po prostu czuć się lepiej, tak dla siebie. Przypomniałam sobie, że mam dzisiaj do zmontowania dwa filmy. Chciałabym też zrobić jedną rzecz, o której zaraz opowiem. Mam straszną ochotę na matchę, totalnie o niej zapomniałam. Strasznie dawno jej nie piłam, bo częściej sięgałam po kawę ostatnio. Ja ogólnie jestem co do matchy bardzo wybredna i próbowałam już wiele match w wielu różnych miejscach. I najbardziej smakuje mi ta, którą robię sobie w domu, dlatego pokażę Wam, jak ją robię. Ogólnie dostałam na święta zestaw do robienia matchy, już pokazuję. Te wszystkie rzeczy mają jakieś specjalne nazwy, ja ich nie znam. Mamy tutaj szpatułkę do nakładania matchy, miseczkę ceramiczną, w ogóle z tego się pije, tak mi się wydaje. Jest tak śliczna w ogóle. I bambusowy pędzelek. To wszystko jest z firmy Moja Matcha albo Moja Matcha. Nie wiem. I dostałam matchę. Jest to podobno najlepsza matcha. Miałam wcześniej jedną. To jest moja druga, drugie opakowanie z innej firmy. I jest naprawdę przepyszna. Tyle mogę powiedzieć. Nie mam jakiegoś szczególnego porównania, ale jest bardzo dobra. Niestety trochę droższa niż inne, jak widziałam na internecie. I ja robię sobie matchę latte. Robimy. Wsypuję jedną łyżeczkę matchy. Dodaję 100 ml wody i spieniamy. Ważne jest to, aby woda miała około 80 stopni. Mleko również spieniamy. I gotowe. Najlepsza rzecz. Naprawdę. Jeżeli nie macie tych produktów, tych wszystkich miseczek, pędzelków, to nic. Możecie zrobić to za pomocą zwyczajnych rzeczy, które macie w domu. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z matchą, to polecam na początku sobie ją posłodzić syropem klonowym. Jest wtedy naprawdę bardzo dobra i ja tak naprawdę dzięki temu polubiłam matchę. Tak mi się wydaje. Teraz się już przyzwyczaiłam, żeby pić taką zwyczajną. I to też dużo zależy od mleka, ponieważ kiedyś używałam mleka ryżowego i mi średnio jakoś smakowało. W sensie smakowało, ale teraz używam mleka kokosowo-owsianego i jest najlepsze. Naprawdę najlepsze. Strasznie się świecę. Sposób na świecenie. Bierzecie chusteczkę i bierzecie ją na pół, bo ona się składa z takich dwóch. I po prostu przykładacie sobie to do twarzy. I to naprawdę działa, patrzcie. To jest taka jak bibułki matujące. Au. I to wam makijażu też nie zdejmuje, więc to jest też super. <laughs> Od razu lepiej. Wczoraj doszła mi paczka. Zamówiłam 3 rzeczy, w zasadzie 4, ponieważ jednym z moich postanowień noworocznych jest bardziej dbać o włosy. Ogólnie już trochę czytałam na ten temat w tamtym roku, ale jakoś nigdy nie zagłębiałam się w ten temat. Kupiłam sobie 3 odżywki z Anwena. Był to taki zestaw i anwen, po prostu słyszałam dużo dobrego, podobno naturalne, nie wiem. I były bardzo polecane, dlatego uznałam, że wypróbuję. Mamy tutaj odżywkę proteinową, humektantową i emolientową, dlatego jestem mega ciekawa. Mają taką fajną pojemność, 100 ml. I dodatkowo kupiłam sobie jeszcze taką próbkę maseczki. Ją już kiedyś miałam i fajna, bardzo fajna. Dlatego teraz mam w planach poczytać trochę o tej pielęgnacji włosów. Chciałabym wiedzieć i chciałabym sobie rozpisać taki plan, co chcę robić kiedy. Zobaczymy. Skończyłam, zrobiłam sobie, można powiedzieć, takie trochę notatki. Tutaj jest fajne światło. Równo rok temu miałam takie wyzwanie, że przez 100 dni, dosłownie 100 dni, zapuszczałam włosy. Robiłam mega dużo rzeczy, może kiedyś o tym opowiem. Naprawdę Nie wiem, jak ja w tym wytrwałam. Były wtedy też zdalne, więc było łatwiej. Ale znowu się w to wkręciłam i mam ochotę znowu to zrobić. Może nie dokładnie to samo, bo robiłam, myślę, że aż za dużo rzeczy, ale naprawdę widziałam efekty. Ale wkręciłam się znowu w tą całą pielęgnację włosów i myślę, że dużo się dowiedziałam. Siedziałam teraz ponad godzinę i naprawdę zdałam sobie sprawę, że dużo rzeczy naprawdę nie wiedziałam. A więc mój plan jest taki, aby jeszcze kupić parę rzeczy. Już sobie zrobiłam mniej więcej listę. Chcę też kupić suplementy jakieś, w sensie biotynę i... O, witaminy mam. Jeszcze z tamtego roku. Mam już trochę produktów, mam wcierki, więc muszę sobie to rozplanować i od dzisiaj zaczynam. Chciałabym nagrać filmik z efektami. Jestem ciekawa, czy będą efekty. I wtedy może opowiem o tym, co robiłam. Zobaczymy. I idę montować, a potem lecę na dół do mamy, spędzę czas z rodzinką i odezwę się wieczorem. Chciałabym Wam bardzo podziękować za ten odcinek. My teraz będziemy oglądać film, a więc do zobaczenia!